Jest listopad. Siedzę z bezdomnym mężczyzną w samochodzie. Opowiada. Opowiada, gdzie mieszka. Skąd jesteś? No jestem bezdomny. A gdzie nocujesz? Nocuję na cmentarzu. Jak na cmentarzu? No tak, mam taki grób. Ktoś przyniósł mi kołdrę, zobaczył, że nocuję. Jedną małą kładę na dół, drugą się przykrywam. Wiesz, widzę, jak ludzie przynoszą kwiaty na groby. Na 1 listopada, 2, potem odwiedzają cmentarz, a ja tam śpię. Jestem już w takim stanie, że jest mi już wszystko jedno. Nad grobem nawet jest drzewo. I mam straszne myśli. Zakręcili kran już na cmentarzu. Nie ma wody. Co mam dalej robić? Bezdomny z cmentarza. Niech Jezus będzie uwielbiony w tym, że ktoś nas spotkał. Ktoś pozwolił nam się spotkać, że Bóg czuwa nad tym człowiekiem i że Bóg przysyła ludzi o czułym sercu. Ktoś dał kołdrę, ale ktoś też zadzwonił. Niech Jezus będzie uwielbiony.